W Oławie samodzielna droga oznacza przejęcie na siebie więcej obowiązków i odpowiedzialności. Pojawiają się trudności, których w związku nie ma. W pojedynkę ich rozwiązanie wymaga czasem dodatkowego wsparcia.
Gdzie to się wybierasz? Na taki kurs kompetencji rodzicielskich, wiesz? Może warto się wybrać i doradzić się troszeczkę.
Marcel zdecydował się na rozmowę z psycholog, która między innymi prowadzi konsultacje dla rodziców.
Dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszam. Proszę bardzo, może sobie pan tutaj kurtkę powiesić.
Dzień dobry, Marcel.
Daria Terazy, bardzo mi miło.
Miło mi.
Proszę bardzo. Proszę mi powiedzieć w takim razie, z czym pan przychodzi.
Z czym przychodzę do pani?
Tak.
Mm. Ja jestem, można powiedzieć, świeżo po rozstaniu z byłą partnerką e, i mamy córeczkę, e, ale ja wiem, jakie to są dla dorosłej osoby emocje, tak?
Mhm.
A co dopiero takie małe dziecko. E, może mi pani dać jakieś sugestie, jak w takim okresie danym można dziecko jeszcze maksymalnie wspierać?
Mhm. Okej. Dziecko będzie pytać. Jak nie teraz, to za jakiś czas. A jak teraz będzie wyglądało moje życie? A czy jak będę jeździć do mamy, to tam będę miała swój pokoik, czy nie?
Mhm.
A dlaczego wy się rozstaliście?
No i jak mnie kiedyś dziecko zapyta o to, to co ja mam mu powiedzieć? Ja mam być szczery, czy ja mam po prostu nie powiedzieć całej prawdy, bądź to okoloryzować?
Można na przykład powiedzieć dziecku, że to nie jest tak, że my już ciebie nie kochamy, czy że jest w tym coś z twojej winy, tylko czasami jest tak, że pomiędzy dwojgiem dorosłych ludzi dochodzi do różnych problemów.
Ja mam taką obawę, żeby nie przerzuciła naszej sytuacji na swoje przyszłe związki. Też ja jestem sam z mamą.
Że taty gdzieś nie było przy was, czy że rodzice się rozstali?
Nie, nie było. No rozstali się.
Aha.
Jeszcze jak ja byłem malutki, no to się rozstali.
W Polsce w niepełnych rodzinach wychowuje się co trzecie dziecko.
Pan pamięta, nie wiem, jak, dlaczego się rozstali rodzice?
Nie, nie, ja nie pamiętam. Nie, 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 nie.
Okej.
Nie, ja nie, ja gdzieś tam w tym nie uczestniczyłem, ja nawet taty nie pamiętam.
Mhm.
No i wychowując się bez taty, no to ja bym chciał jak najlepsze wartości i jak najwięcej temu dziecku dać. Dać tego, czego ja gdzieś tam nie miałem.
W pewnym sensie zrekompensować to, czego pan nie dostał, kiedy pan był dzieckiem ze strony tego taty?
Czy ja wiem, czy zrekompensować? Ja jej naprawdę pokazu- staram się pokazać jak najlepiej to wszystko, no ale mam gdzieś te obawy i jakby tego uniknąć, żeby to nie zostało przeniesione.
Mhm.
Ona patrzy na mnie, patrzy na moje wzorce, no i tak, i oczywiście ja mam takie obawy. Po prostu bym chciał, żeby ona stworzyła sobie szczęśliwą rodzinę.